Witam was bardzo serdecznie. Moi drodzy, półtora roku temu, prawie już ponad, byliśmy w barze w przychodni w Krakowie. Było pysznie, było tanio, było dużo, było muala. Dostali naklejkę, wspominam to miejsce naprawdę świetnie i dzisiaj przyszedł czas na jego weryfikację. Ty był wtedy.
Był.
Był i pamiętasz pierogi.
No Jezu, zajadałem się bardzo.
Hmm.
Sam krzyczałem, idź naklejaj.
Pyszne, nie jak u babuszki. Ja p***. Idź tam naklejaj, kurwa, chłopie. Przepyszne są, naprawdę, stary.
Interesuje nas tak, dwa rodzaje pierogów. Jeśli zobaczysz, że są z serem albo z truskawką, chociaż w to wątpię, to bierz.
No.
Bierz po prostu wszystkie wtedy.
Dobra.
Ile by ich tam nie było. Mogą być trzy rodzaje, mogą być cztery rodzaje, wiesz, o co chodzi.
Wiem o co.
Schabowy, który był gigantyczny, który był bardzo tani i w ogóle był pyszny, był muala, był zajebisty, pamiętam go.
O. No wszystko, wszystko stykało tutaj.
Tak, i zupy były dobre, krupnik był dobry, pamiętam. Pomidorową chyba też jedliśmy. Wszystkie zupy, schabowy, devolaj, wszystkie pierogi, wszystko wynos.
Nie.
Zobacz, czy naklejka wisi, bo ja mam takie pewne informacje tutaj od kogoś, że tu te panie to były trochę wkurzone, że za duży ruch miały przez chwilę. No pa. A ciebie, widzu, jeśli jeszcze tego nie robisz, zapraszam do subskrypcji tego kanału. To bardzo proste, a tak jak widzicie, wiele osób nie potrafi tego zrobić, bo ogląda, a nie subskrybuje. Jeść. Halo, Bobby, co się dzieje?
Słuchaj, mamo, bo tutaj nie można być, ale blikiem na telefon można, więc zaraz ci wyślę numer telefonu, to puścisz.
A, dobra.
No pa.
Pa. Idzie Bobby.
Ale się cieszę, stary.
<laughs>
<laughs> Zapachy, no normalnie, jak, jak u babci.
Kurde, ale... Ale mamy smutne wieści.
No.
Ja już wiem, wy nie wiecie. Nie ma schabowego. Kurde.
Ale jest karczek, są klopsiki, nóżka pieczona, no będzie dobrze. Ja to czuję, wchodzisz tutaj i musisz dużo przejść jeszcze tam, no nie?
Myślisz? No.
Ale już przy tym wejściu już czujesz, gdzie idziesz. Ja mówię,
A była ta pani? Ta wiesz...
<laughs> była, była.
Była? No zajebista jest ta pani w ogóle. No niestety, no nie ma schaba, no. Aż przed chwilą sobie jeszcze odpaliłem filmik, jak wyglądał ten schabowy za dwadzieścia pięć złotych. No kurwa, olbrzym, olbrzym. Mamy inne rzeczy, ale czemu schabowego nie ma?
Dobra, Paweł. Nie ma.
Ale czemu?
Ale pierogi z serem są.
O, o, w sumie to one dostały muala tak najbardziej.
No.
Pamiętam, że był hit, że się rozpłynąłem cały. Wjeżdżamy! Zupki, zupki pierwsze. Mamy trzy sztuki z tego co widzę. No to od razu bufet. Wszystkie zupy są po dziewięć. I złotówka za opakowanie, czyli po dychu. Pamiętam, że płaciliśmy siedem złotych za zupę półtora roku temu tutaj. Pomidorówkę jedliśmy i krupnik, czyli pewnie osiem złotych, bo złotówka też na wynos. Dwa złote różnicy. Dwa złote inflacyjne poszło w górę.
No.
Co my tu mamy? Widzę jakiś barszcz, rosołek i...
Grochówka chyba, co, co pamiętam.
Uuu. Dobra, wjeżdżam w grochówę pierwszą. O kur...
Ciekawe, czy będzie bździoszka, pierdzioszka.
Zalałem kurwa już wszystko. Tylko pokazuję, że tej zupy to jest pod, pod korek.
No pod koreczek, stary, no.
<laughs> Tu się ledwo to mieści. No zapamiętałem ich naprawdę za te duże porcje i, no i było smacznie i też tanio. Zobacz, to jeszcze się wylało, tu się ledwo się mieści się. Pachnie, pachnie.
Ale kiełby też ładnie naładowane.
Stary, tam wszystkiego jest naładowane tyle, że daj spokój.
No to jest muala bar, wiecie o co chodzi. No tu jest wszystko dużo, tanio i dobrze chyba, chociaż grochówki nie jadłem. Pokaż tą grochówę tu nam. Patrzcie, ile jest kiełbodrona. No jest dużo. Oprócz tego jakiś boczek, ziemniory, cebulba, jakieś tu pływają kawałki.
O.
O, prawie. O.
O. O. Grochówka, rzadko jem, ale zazwyczaj jak już jemy na jakimś filmie, jak sprawdzamy, testujemy, to się okazuje, że ja lubię grochówkę. Ale tak sam z siebie to raczej nie zamawiam. Dobra, spróbujmy. Ale gorąca. No i to jest kolejny raz, kiedy po prostu grochówka mi smakuje. To nie jest moja ulubiona zupa. Nawet myślę, że w top trzy, top pięć by się nie znalazła, ale jest smaczna i trzeba docenić tutaj ilość kiełbasy, ilość ziemniaków. Taka mięsna, tłusta. Gdzie ja jadłem grochówkę najlepszą? Bardzo dobrą jadłem też pod Krakowem, w tym barze Kantyna. Kantyna chyba to się nazywało, tego pana wojskowego takiego.
Tak. Też były.
Też byłeś. Kurde, mi smakuje, bardzo mi smakuje ten, ten wywar, no jakby sama zupa. Jeśli chodzi o kiełbasę, nie jest to jakaś wiejska kiełba, ale też to nie jest parówa, jest w porządku. Biorąc pod uwagę cenę i też porcję, ja podejrzewam, że tu jest z pięćset mililitrów tej zupy.
Na spokojnie.
Dodając jeszcze ziemniaki, kiełbasę, to jest naprawdę coś, czym za te osiem złotych się najadasz, za dziewięć złotych. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Bardzo smakuje mi ten wywar. Tu nie ma co szyć. Za tą cenę to jest zajebista grochówka. Jedziemy dalej, to jest jakiś barszcz. Jaki to jest barszcz? Czerwona? No to nie jest takie proste tutaj.
Ale to taka warzywna barszcz.
Barszcza ukraińska chyba. Nie chcę wylać tej zupy. No nie idzie, kurwa.
Trzymaj, Bartek będzie czytał, co to za zupa.
To niebezpieczne było.
No wiem. <laughs> O!
Gęsty.
Ale ładnie pachnie. Burackiem. Również dziewięć złotych. Wielkie jajco.
Ale towaru naładowane elegancko.
<laughs> Dlaczego jajo?
Stary, to jest właśnie kwintesencja tego baru, nie?
To jest połówka jajka, która jest wielkości całego jajka, gdyby było całe jajko u Magdy Gessler w tym barszczu. Nie żałują towaru. To jest <laughs> naprawdę taki w ogóle kawałek buraka.
No.
Słodziutki. I w sumie głównie słodycz czuję. Ani pepper, ani pieprzny, ani pikantny. Po prostu słodki. W zasadzie czym się różni ukraiński od czerwonego po prostu? Możliwe, że jest to zabielone. Przede wszystkim od groma jest tych warzyw, ziemniaków i buraków. Pozytywna. Mm. Bardzo dobre domowe zupy, takie typowo babcine smaki. Jakbym miał ocenić, porównać to do jakichś barów mlecznych, w których byłem. Okej, Kraśnik był ewenementem, wiadomo, no tam to w ogóle te ceny i porcje niesamowite. Ale tutaj mam wrażenie, tak samo jak zresztą w Kraśniku, że te dania są bardziej jakościowe, są smaczniejsze, są na trochę innym poziomie, wyższym niż w klasycznym barze mlecznym. To jest po prostu taka domowa kuchnia, nawet nie nazwałbym tego barem mlecznym, tylko jak u babci. Bardzo dobre zupy. Wjeżdża rosołek. Borem.
Uuu, ładny kolorek.
Makaron, jakaś marchewka, pietruszka. No i tyle. Ja to rosół to lubię pić.
Nitka? Nitka.
Do rosołu nitki są super.
Tak.
Mm. To jest po prostu zwykły domowy babciny rosół. To nie ma tutaj do czego się przypierdolić. Jest jedna rzecz. Posoliłbym go trochę, bo czuję, że jest za mało słony dla mnie, ale to jest naprawdę mały minus i łatwa do naprawienia sprawa. To jest uczciwe. Czy makaronu w rosole, czy kiełbasy i ziemniaków w grochówce, czy buraków w barszczu, wszystkiego jest tu naładowane pod korek. W tych pieniądzach muala.
Mm, dobra.
No.
No Jezu.
Dobra, nie?
Mhm. Nie no, jestem głodny, nie będę oszukiwał, ale tak mi wjeżdżam. Życie zaczęło być lepsze po łyku tej zupy.
Słońce świeci, zero chmur.
No on będzie zły, jak mu zjem.
No ten kawałek boczku.
Boczek zostaje.
Ale spokojnie, zupek jedz ile chcesz, bo ja nie jestem zupkowy. Tam jest więcej rzeczy.
Jest to po prostu smaczne.
Jak pysznie je.
Mm, pyszne. Barszczyk. Kurde, no znowu dobra zupa. dziewięć złotych. Wiadomo, patrząc na Kraśnik, to może wygląda to na dużo. To jest bardzo dobra domowa kuchnia. Nigdy nie jadłem barszczu, który by mi przypominał smakowo ten, ale mimo wszystko bardzo mi on smakuje. Jedyne co, to pomimo tego, że te buraki mają fajną tą teksturę, są takie jeszcze lekko chrupiące, bym powiedział, ja bym je starł. Jak rosołek, to tylko z nitkami. Widzę, że on ma kolor bardzo, bardzo złoty. Rzeczywiście jest mało słony, ale podoba mi się, on jest bardzo esencjonalny, bardzo tłusty. Nie wiem, co o nim powiedzieć, to jest po prostu dobry rosół i to jest lepszy rosół niż w Kraśniku, moim zdaniem. Wiadomo, tamten kosztował cztery złote, więc ten ma prawo być półkę wyżej, bo jest dwa razy droższy. Możemy powiedzieć wręcz, że to ekskluzywna restauracja na randkę <laughs> w porównaniu do Kraśnika, ale... Ojej, wjeżdżam.
A zupa to wiesz, zupa to nie obiad. Dobra, wariaty, ja chcę od razu pieroga zjeść.
No.
Spróbujemy klopsów, wiadomo, ale te pierogi, te z serem pierogi, naprawdę od momentu jak nagraliśmy ten film, nie jadłem lepszych przez ostatnie półtora roku pierogów z serem, nie jadłem. W ogóle nie wiem, czy kiedykolwiek jadłem. Ty, ja się prawie tutaj nie będę mówił.
Kurde, ja to nie trafiłem dziś. Liczyłem na mięsne, nie jestem fanem.
Ty nie lubisz. Ale są ruskie, ale też nie lubisz ruskich.
Ale jak mówisz, że są takie pyszne, to może, może to to.
Kurde no, moi drodzy, tutaj pierożki, jeśli chodzi o ceny, osiemnaście złotych. No ale pachną. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, piętnaście albo szesnaście pierogów za dwie dychy na wynos, osiemnaście na miejscu. One były, no, on, no, a dobra.
Cena jak w Kraśniku, bo złotówka od pieroga mniej więcej wychodzi. No troszeczkę więcej.
Dobra, tu jest masło, tu jest na dole masło i trzeba je potarzać. Trzeba je potarzać. Dobra, wjeżdżam. Hmm.
Tak.
<laughs> To samo, to samo, kurwa. I znowu powiem to samo. To nie jest najcieńsze ciasto w pierogach, jakie jadłem w życiu, ale to, to nie ma tutaj znaczenia. Ten farsz tu serowy jest idealny, jest idealnie słodki. Nie potrzeba do nich żadnej śmietany zasładzanej.
Przepraszam.
Śmiało, śmiało.
Muszę.
Nie potrzeba ich niczym zalewać. Tutaj na dole mamy odrobinę masła, w którym sobie go tarzamy. Jest tak delikatny, jest tak dojebany. Najlepsze pierogi z serem to są według mnie, jakie jadłem po prostu. I ten farszyk też jest taki, czuć, że ten ser ma, ma grudki, to nie jest jakaś taka papa jak ze sklepu pierogi z serem.
Słodki jaki jest ten serek.
Słodziutki, jest idealnie słodki.
No. Nie trzeba tu cukrzyć.
Mm. To jest to. Bardzo chciałem tu wrócić na nie. Fajnie, że dzisiaj były w menu. Już trudno, że nie ma tego schabowego. Te pierogi są idealne. Za same te pierogi dałbym to muala. A tu ogólnie wszystko było dobre wtedy i póki co też jest, więc totalnie podtrzymuję. Czy one podrożały? Ile one kosztowały? Zgaduję, że mniej więcej wszystko jakieś dwa trzy złote podrożało przez te prawie dwa lata. No tak jak wszystko po prostu drożeje. Najważniejsze, czyli smak i porcja się nie zmieniło, są zajebiste.
Stary, ale nadal to jest, nie wiem, szesnaście pierogów za osiemnaście złotych, to niewiele ponad złotówkę wychodzi ci za pieroga. To są ceny jak z Kraśnika.
One są przepyszne. Przepyszne są. Nagrywamy jeszcze dzisiaj wieczorem coś. Gdyby nie to, to bym sobie zabrał na hotel jeszcze z takich z trzydzieści. O, ale świetne, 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 świetne.
No ja wiem. No jestem ciekaw, o hejtera pierogów z serem, co powie o tym? Idealny balans tego wszystkiego zachowany w tych pierożkach.
Mm, kurde, no dobre są. Nie ma co się oszukiwać. Czuć tą teksturę sera. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, czy jestem głodny, czy one po prostu są takie wybitne, ale chyba po prostu są takie dobre. Bardzo dobre ciasto. Jeszcze w cenie złotówka za pieroga, no to jest przepyszne. Zjadłbym cały talerz, szczerze.
Trzeba nabąknąć, że można wziąć połowę porcji.
Tak, no. Pół ceny.
Osiem pierogów.
Pyszne są. Naprawdę są pyszne.
Bobiczek jesz pierożka?
No kur...
Dobra, wciągaj.
No to dawaj, wskakuj.
Dobra, no ja nic nowego nie powiem, no są przepyszne, uwielbiam je, tylko żebym je zmieścił. Mm, no spływam się, naprawdę są idealne.
Mm, ale lejesz.
Mm.
Ojejku. Poszło chyba na sweterek.
Poszło po ciężkiemu dla jego.
Tak? Na sweterek?
Na sweterek chyba poszło.
Kurwa mać, no zakończymy moją sekcję. Poszło, kurwa.
Wariaty, cena ta sama, ruskie. Wiadomo, że ruskie to najgorsze, ale... Ale ładne. <laughs> Skwareczki, słoninka.
Ja już wiem, że mi też będą smakowały.
Mm. Ciekawe. To tylko wiecie, tak na sprób... Ale miękkie, delikatne.
Mhm.
O Jezus.
Boże, jakie to było dobre.
Oj, skwareczka na bluzie.
Kur...
To było kurwa.
Nie lubię ruskich, ale dobre. Te skwarki robią tutaj dużo. Ciasto, mam wrażenie, jakby było trochę inne, jakby było cieńsze i bardziej delikatne w ruskich niż z serem. Tam pasuje taki trochę, one są takie trochę gliniaste przy tych z serem. Może to przez farsz serowy. Tu, chociaż tu też jest ser, no jeszcze ziemniak, wiadomo. Kurde, jak na to, że nie lubię ruskich, to bym to opierdzielił z uśmiechem całą tą porcję. Szczególnie jeszcze, wiesz, patrząc na to, że masz tu dwadzieścia pierogów za dwadzieścia złotych. Ale już nawet pomijając te ceny, bo nie będziemy się fiksować na ich punkcie, to są dobre pierogi. Zjadłbym je. Nie wróciłbym chyba na... Chociaż chyba nie wiem, ja już chyba z zasady nie lubię tych ruskich, bo to mi smakuje. Może ja już lubię ruskie, nie wiem. Chyba polubiłem ruskie w barze w przychodni w Krakowie po prostu. Nie wiem. Coś się ze mną dzieje niedobrego. Dobre.
Ah, ruskie, ruskie. Ja będę cały czas mówił o tym gościńcu, może się otworzą kiedyś znowu. Mm, mm, mm. Po raz kolejny deklasacja restauracji pierogowych. To jest deklasacja Magdy Gessler. Ten jej pieróg ruski to posysał tym. A był, nie wiem, pewnie z sześć albo siedem razy droższy za sztukę. Za dwie dychy macie tak napchaną kichę, że to koniec. I to dobrym jedzeniem. Skwary fajnie chrupią, dobre w smaku.
Wjeżdża coś, nie wiadomo co, ale waży... O kurwa! No mamy problem, kurwa.
No to porcja była taka.
Porcja jest za duża, żeby to...
O nie.
No ale spróbujemy. Co?
A co to jest? Bigos?
Ja też wziąłem, no.
A, no ogólnie cały bigos wylądował w...
Dobra, no.
Aj, kurwa. Daj widelca, ja zjem z ziemi i kurwa.
Ja właśnie, chodź tutaj spróbujemy razem. Trzymaj.
Siadajcie tam, chłopaki.
Ile ten bigos? No niestety, no bigos dzisiaj z gleby.
Jasny, jasny.
<laughs> Ale dobry.
Nie, ale dobry. O Jezu.
<laughs> Ale słony też, co? Taki...
Mocno słony, ale dobry.
dwadzieścia dwa złote.
Mm.
Nie, dobry. Po kolorze myślałem, że będzie marny, ale jest dobrze.
Zajebisty.
No.
Bardzo słony, ale mocny taki. I tu jest chyba inna kiełba niż w tej.
Mhm, jakaś taka jakby, no pewnie ta sama, ale wygląda na twardszą. Może mocniej wygotowana.
Tu jeszcze jest dużo ziemniaków do bigosu ogólnie.
Tak, bo to bigos z ziemniakami za dwadzieścia dwa.
Kurde, no.
Kilo bigosu.
Jarmarki. Jarmarki to to wciąga dupą. A ile to kosztuje? dwadzieścia dwa.
Mhm.
Tak, no ale widzisz jaka porcja, że aż się wylewa.
Dobry.
Nawet z ziemi dobry.
Ty zobacz, jakie mięso to. A jakie miękkie.
No, z dwa, trzy rodzaje mięsa tu są na pewno. Pewnie boczek, kiełbasa i jeszcze jakieś skrawki.
Dajesz mi ziemniaków do bigosu?
No ja.
Dziękuję.
Dobry to jest bigos. <laughs> Fuj, znowu.
Dobry bigos, no.
Ja wam, kochani, pokażę resztki tego bigosu z bliska.
Nie, naprawdę zajebisty bigos. Nie, nie mam zastrzeżeń. Nawet nie wiem, czy tu jakieś śliwki nie czuję. Jest też lekko słodki.
Co robił taki dobry bigos tam od ciebie?
Mirek.
Mirek.
Mirek, Mirek, no.
No nie jest to bigos Mirka.
No nie no, bigos Mirka jest czarny.
Bigos Mirka, coś pamiętam, to on czarny, kurwa.
Ta, no. My jak Gesslerową testowaliśmy Gesslerów na święta rok temu, to właśnie bigos Mirka też wjechał.
Po czarnemu bigos.
No ja też go próbowałem, był kurwa przedni.
Ale żeśmy tu nasrali tym bigosem.
Ta, nasraliśmy. Razem to zrobiliśmy wspólną siłą. <laughs>
A najgorsze, że tu jest jeszcze coś w tej torbie.
Ojajaj.
Może drugą stroną dziurkę zrobię i...
No chyba tak trzeba.
<laughs> Po prostu ładują tyle, że aż za dużo. Widzicie, co się dzieje.
Ale zobacz, ile ziemniaczków fajnych tam. O, klopsiki tam są.
Klopsiki teraz?
No.
Kurwa, by się nie wysypały. Ua.
Ua.
Ua. Ua. Zawieraj bigos, proszę cię, proszę cię.
O Boże, jak to wierzę. Szczerze, kocham takie miejsca. Zobaczyłem dziś menu i mówię, kurde, totalnie nie w moim stylu, jeśli chodzi o do obiady domowe, ale tu wszystko jest tak dobre.
Też byłem załamany.
Tak dobre.
Też byłem smutny i się bałem, że bez schabowego to nie będzie dobrze, ale...
Właśnie, wiecie co jest najlepsze? Bo chciałem wziąć oddzielnie trzy suróweczki. No ja ci te wszystkie surówki co są.
No.
A pani mówi spokojnie, do każdego dania wszystkie są. Nie?
No tak, tu tak było.
Mówię, ja pili.
Selerowa. Pamiętasz ostatnio jaki zawód u Gessler?
Mhm. Tak. I ta będzie dobra, bo już widzę ją.
Zaczynam od niej. Ile to kosztuje? Seler.
Klopsiki też dwadzieścia dwa.
dwadzieścia dwa?
No.
Ja pierdolę.
Dwa złote, no to dwadzieścia cztery, bo jeszcze opakowanie.
A celerowa?
Na słodko?
Selerowa na słodko. To jest taka, jak ma właśnie być.
Ale bez rodzynek.
Bez.
A ty lubisz z rodzynkami.
No lubię, ale jak nie ma, to, to wiesz, to też lubię.
To nie ma płaczu.
To jest właśnie surówka z selera. Taka ma być. To, co dostaliśmy u Gessler, to był jakiś nieśmieszny żart. Powinno tu naprawdę przyjechać do tych pani się pouczyć trochę robić tej surówki.
To niech one przyjadą tam do Gessler porzucać talerzami.
A gdzie one będą jeździć?
No tu roboty mają.
Jak tu tyle roboty. Karotka dalej. Bardzo dobra. Naturalna marcheweczka, po prostu słodziutka. Tu chyba coś z kiszonej.
Tak, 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 no i chciałem spróbować właśnie tej kiszone.
Oj, też zajebista. O Jezus. Surówki to były świetne i nadal takie są. Pycha. Wszystkie są pycha. Dobrze, że są wszystkie, bo nie dałoby się wybrać jednej ulubionej, szczerze. Klops to nie jest coś, co ja lubię. Znaczy, no nie wybieram klopsów. U mnie w ogóle nikt nie robił klopsów nigdy. Babcia nie robiła klopsów, ani pulpetów. Może po prostu nie jadłem dobrego.
To dobry.
Zero wypełnienia, samo mięcho, jakie dwie kule. Za dwadzieścia dwa złote. Widzicie, ile tu jest jedzenia? Pamiętacie, co ja zrobiłem półtora roku temu, jak nagrywaliśmy z tym schabowym? To on był taki, ja go przełożyłem sobie tu i tu miałem po prostu na całość schabowego, aż wystawał. Tu miałem ziemniaki i surówki. Takie porcje i to są zajebiste klopsy. Mega, mega mięsne klopsy. Zero wypełnienia jakąś bułką, nic tu nie ma oprócz mięsa. Przysmażony elegancko, a oprócz tego w ogóle to jest wszystko zalane jeszcze sos. Takim sosem, wiesz, pieczeniowym, coś tego typu. No i te ziemniaki tworzą już taką, wiesz, no kto nie lubi ziemniaków zalać sosem? No nie wiem, ja uwielbiam.
Ludziom się nie ufa.
Bałem się, że nie będzie schabowego i że nie będzie nam smakowało, ale niepotrzebny mi schabowy, szczerze, jak są takie klopsy. No ja bym wrócił na te klopsy. Polubiłem klopsy dzisiaj. Zajebiste.
Znowu pod moją nie, świadomość zajumałeś mi moją rzecz.
Tak.
Wiesz, że to podchodzi pod paragrafy.
Wiem.
Nie chodzi o to, że oddajesz, chodzi o fakt, że zabierasz.
Mm.
Ale prawnie to się lepiej nie przepychajmy.
Mm. No.
Dobra, okej. Wiesz, co chcesz.
Zajebisty jest ten sosik. Nawet dobrze, że nie było schabowego, bo się okazuje, że można zrobić zajebiste klopsy. Dla kogoś, kto nie lubi klopsów. Zajebiste klopsy, klopsy muala. Naprawdę. Chcesz klopsika?
Chcesz? Bardzo chętnie zjesz klepsika. Dawno, dawno bardzo nie jadłem klopsów.
To są te. To są klopsy wagyu. No Jezu, ten seler. Mm. Pyszne, wszystko pyszne, wszystko pyszne. Pyszne. Ciekawe, że będą chciały naklejkę, bo mam takiego znajomego z Krakowa i ten znajomy zna znajomego, który zna wnuczka tej pani. Nie wiem, czy to jest potwierdzona historia, ale podobno się trochę wkurzyły się, że Saigon był, wiesz.
Voilà. Saigon jest dalej, więc... Dalej ludzi było?
Dalej ludzi dużo?
No dużo ludzi, no.
Okej. No po filmie to ja pamiętam codziennie dostawałem zdjęcie kolejek ogromnych.
No teraz za mną to tak, wszystkie stoliki były zajęte, za mną siedem osób, a prawda jest taka, że dostałem to wszystko po dziesięciu minutach, stary, nie?
Struktura tego klopsa w środku jest jak no pewnie struktura klopsa, ale najbliżej mi porównać do steka z Kraśnika, czyli nie jest to takie super miękkie mięso, jak w przypadku niektórych mielonych bywa. Jest troszkę bardziej zbite. Dawno nie jadłem klopsów w ogóle. Nie jest to moje ulubione, wiesz.
No moje też nie.
Po prostu są dobre. Nie powiedziałbym, że są genialne, bo dla mnie to są klopsy. No. Wolę mielonego z burakami, ale jest bardzo dobre. Nie jestem wielkim fanem marchewy, bo ja w dzieciństwie miałem problem z surową marchewą w ogóle. Nie lubiłem kompletnie. Jak ugryzłem surową marchewkę, to od razu miałem odruch wymiotny, jak byłem dzieckiem.
Ja to żarłem, żarłem marchew całe dzieciństwo.
Z jabłuszkiem
No.
Można sobie wybrać.
jest to miks po prostu.
No jak któryś nie lubisz, to pewnie możesz zrezygnować.
No.
Seler smaczny, klasyczny, ale tak jak mówiłem u Gessler, to znowu nie jest mój styl. Mi na przykład chyba bardziej ta u Gesslerowej nawet się działa.
Nie, no to ja wszystko stawiam na...
Tracisz robotę.
Nie no, tragiczna była dla mnie.
No.
Znaczy, ona smakuje po prostu jak surówka z selera. No ja takiej bym nigdy sam nie wybrał z siebie. Kiszona to jest to.
Znalazł coś dla siebie.
Tak.
Ta, ulubiona będzie na samym końcu z czerwonej kapustki. Zdecydowanie. O ja. Mm.
Ja ogólnie słysząc, że będą klopsy, to myślałem, że będzie tragedia.
No a jednak zaskoczenie.
Wyjątkowo dzisiaj syfimy. Emocje, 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 jestem trochę pierdolnięty. Wiecie, o co chodzi. O, karczycho teraz.
Tak jest.
To jest moja pozycja.
Karczycho.
A nie, to nie jednak to moja.
Ty my o duszonej pewnie myślałeś, karkówce.
No.
No a to jaka jest?
To jest pieczona. To jest pieczona.
Pieczona.
Duszona.
Tak?
No jak?
Wygląda, jakby była upieczona i pokrojona w plastry i zalana sosem, ale no może i duszona.
A ciekawe, czy będzie taka mięciutka, kruchutka, rozpływająca się w usteczkach.
Porcja jest znowu chora. No widziałeś?
Widziałem, więc pewnie jest taka, jak mówiłem przed chwilą.
Zobacz.
Ja pierdolę.
Zobacz, porównajcie sobie to kur... z delikatnością karkówek na jakichś jarmarkach, czy nie wiem, na grillach. Po prostu delikatne mięso. Sos chyba ten sam, znaczy taki sos własny to jest na tych ziemniakach znowu. Super delikatna. To na pewno jest mięso, które jakoś długo się właśnie dusi. Nie wiem, czy to jest z pieca może, ale wydaje mi się bardziej, że w sosie to się dusi. Bardzo delikatny kawałek mięsa, znowu nawalone od groma surówek i ziemniaków. Jak najbardziej uczciwa porcja. No zajebiste to jest wszystko, no. Wiadomo, że najchętniej bym chciał schabowego, bo to moje ulubione polskie danie chyba. Ale no, na pewno są ludzie, którzy wolą coś takiego i myślę, że nie będą zawiedzeni. No nie ma szans, bo to jest po prostu delikatne mięso w sosie z ziemniakami z czterema dojebanymi surówkami. Nie bez powodu tu wisi ta muala. Zajebiste miejsce.
Zobacz, tyle czasu nas tu nie było i dalej jest.
No.
Nie no, ogólnie zgadzam się ze słowami mojego przedmówcy. Niezależnie od tego, co mnie spotka w tej drugiej torbie, to już bym dał muala. Za to, co zjedliśmy do tej pory. Struktura mięsa włóknista, miejscami taka bardziej tłusta, lekko maślana bym powiedział. Nie chodzi o użycie masła, chodzi o tłuszcz, o to, że jest takie, wiesz, rozpływające się w ustach wręcz. Uuu. O Jezu. Ale jaki delikatny ten. Mm, ten moment, ten moment tej karkówki jest fenomenalny. Po prostu bardzo dobre. Polskie jedzenie, domowe jedzenie. Babcine jedzenie. Nie wiem, czy wasze babcie dobrze gotowały, ale nie znam babci, chyba, która źle gotuje. Moje wszystkie babcie gotowały świetnie. Babcie, prababcie mam na myśli, dlatego mówię wszystkie. Bardzo, bardzo smaczne.
Zjeść zawsze zjem. Ja pierdolę. Tylko to jest mięciutkie, to jest tak miękkie. Zobacz, to nie trzeba kroić. I to jest surówka z selera. Pani Magdo, zapraszamy do Krakowa. Pyszne, pyszne.
Pyszne?
No zobacz, nawet mi kroić nie trzeba, no po prostu. Mm, mm. On daje mualaja. Mm.
Mm.
Wykwintna.
Moi drodzy, pieczeń. A co, to jest to samo?
Nie, to jest pieczone w całym kawałku, tam to pewnie miałeś rację i było pieczony świnik.
Szło to. Czyli to samo.
No wygląda inaczej, więc pewnie trochę inny będzie. Myślę, że mniej wilgotny, ale sos chyba i do klopsów wszędzie ląduje ten sam.
Tak, tak, tak. Bardziej zbite, bardziej suche mięso. Może to jest jakaś pieczeń z szynki czy coś.
Bo jedno to pieczeń, a drugie to karczek, więc to jest pewnie pieczeń, a tamten był karczek.
Tak. To jest pieczeń, jest bardziej sucha, ma mniej tłuszczu zdecydowanie. No i szczerze to mi ta karkówka bardziej smakowała. Dużo bardziej wilgotna, soczysta. Mimo że na ten tłuszcz często narzekam i odkrajam, no to jednak to mięso jest delikatniejsze, jak tego tłuszczu gdzieś tam jest. Mimo że ja jestem takim tłuszczowym niejadkiem trochę i różne jakieś tam tłuszczyki, nie tłuszczyki mnie przerażają, no to ta karkówka przed chwilą była przyrządzona tak, że to wszystko się rozpływało i szczerze wybrałbym karkówkę niż pieczeń. Bardziej suche mięso po prostu, no ale to zapewne też takie po prostu ma być. Najsłabsza pozycja.
No bo to suche, no może ludzie niektórzy lubią takie, no.
No chudsze, wiesz, jak ktoś nie, nie chce jeść tłuszczu dużo, no to pewnie wybiera to.
No.
A tutaj też, z tego co wiem, sporo starszych osób przychodzi, więc no, taka pieczeń pewnie jest lepsza dla nich, nie wiem.
I wiele osób z cukrzycą, z tego co słyszałem tam.
No.
No, ale seler niezmiennie zajebisty.
Pyszny, co?
Pycha.
Widać, że jest od razu bardziej sucha i ja mogę powiedzieć w ciemno, że ja wiem, na jaki sos tu widziałbym przestrzeń. Nie wiem, czy byś zgadł?
Śliwkowy jakiś.
Chrzanowy. Taki mocno chrzanowy biały sos.
Ozorki są w schrzanowym tutaj.
No i tu by mi się działo to, ten chrzan. Ojej, o wiele bardziej sucha. Tam było więcej tych przerostów tłuszczowych. Tutaj mamy po prostu kawał miecha. Najwięcej trzeba dziamgać gębą, no ale z sosem nadrabia. Nadal to jest domowa kuchnia tej samej pani. Obżarłbym się takim obiadem tak czy siak, mimo że to jest zdecydowanie najgorsza pozycja dzisiaj. Obżarłbym się i tak.
Dobra, ostatnia pozycja. Nóżka. O kur...
To na obiad.
Nóżka, zobacz jaka nóżka jest.
Gira!
<laughs> Kopyto. Ale gica, konkret. Nie lubię takiego kurczaka w takiej formie. Jak już taki kurczak, to w panierze bardziej. Chociaż z pieca pałki, z jakimiś śliwkami, morelami tam gdzieś obok. Czasami u mnie w domu coś takiego było. Delikutaśne. Ile to kosztuje? To pewnie jest najtańsze, nie?
Nóżka dwadzieścia złotych.
Okej.
Ziemniaczki plus suróweczka.
Mi to się kojarzy zawsze z takim mięsem z rosołu. Ja nigdy tego nie lubiłem, nie chciałem tego jeść. Nie lubię, kurde, bo to ani przypieczone, ta skórka raczej taka miękka, to też takie bardziej duszone niż pieczone dla mnie jest.
No.
To nie jest mój klimat. Jak kurczak to jakaś pierś, może udo bez skóry pieczone, może pałka fajnie wypieczona z chrupiącą skórką, kurczak, kurczak z rożna, jakiś kurczak w panierze. To taki, taki, taki najbardziej sauté dla mnie, ja nie przepadam. I nie lubię tej skóry, jak jest taka glutowata. Tutaj taka jest, przyznaję. No nie moje danie po prostu. Aczkolwiek znowu <laughs> trzeba tutaj oddać za porcję, bo ta gira jest olbrzymia. No nie.
One mają chyba za zadanie, jak mają pudełko, to wypełnić je po same brzegi.
<laughs> Tak, no.
Baśka, nie wypuszczaj, póki nie będzie pełne.
No, ładują tutaj do oporu. Nie, no nie. Pierogi z serem, totalne muala. Moje ulubione pierogi z serem ogólnie na świecie chyba. Wszystkie zupy naprawdę smaczne, aczkolwiek chyba rosół najlepszy, bo po prostu najbardziej lubię rosół, ale każda z nich była dobra. Bo jako osoba, która klopsów nie lubi, smakowały mi. To samo w ogóle z ruskimi też zaskoczyły, były niezłe. Ta skwarka tam fajna. Tu jest wszystko dobre, a to, że jakaś pozycja jest po prostu według nas gorsza, po prostu mniej ją lubimy. Ale widzicie, jak wyglądają porcje. Zajebiste miejsce. Idę tam.
Jeszcze jedną naklejkę?
No idę nakleić jeszcze jedną.
<laughs> Teraz największą.
Tak.
Dzień dobry, było jeszcze lepiej. Proszę.
<laughs> Ciekawe, czy nas nie wygonią tam na widła. Idziemy, mam nadzieję, że, że będzie fajnie. To aż tu czuć chyba te kotlety.
Siwy dym.
Siema.
Siema. Cholera, ciekawe jak tu z wentylacją.
Nieważne.
Czegoś takiego jeszcze nie widziałem.
Tutaj zdrapali ogólnie.
Kto?
Nie wiem.
Z dwie naklejałeś wtedy?
Ta. Słyszysz?
Skwierczą.
Skwierczą. Oj, chyba schabowe jednak są. Słyszysz?
A no, może nie zapytał.
A jakoś mam, jakoś się stresuję.
Może nie zapytał, a są. A co tu od zaplecza chcesz?
No. Witam. Dzień dobry. Mam taką sprawę. Kiedyś u państwa byłem i nakleiliśmy muala.
No. Pani już moment.
Dzień dobry. Pamięta mnie pani?
Oczywiście, oczywiście.
Jak tam?
O, proszę pana, nie nadążam.
Czyli idzie?
Idzie, idzie.
Bo postanowiliśmy sobie odświeżyć i właśnie jedliśmy wszystko od was. No i jest jeszcze lepiej.
I co? No to się cieszę, że...
<laughs> Świetna robota, naprawdę.
Dzień dobry.
Siema.
Proszę dalej.
No i nie wiem, chyba drugą bym nakleił.
Naklejże mi pan tam u góry na tych drzwiach, bo mi ktoś to zerwał, ja to później zamalowałam, bo to ktoś złośliwy.
<laughs> Ja myślałem, że to wy zerwałyście, że za dużo roboty było.
Nie, panie, nie. Właśnie no ktoś przyszedł i no zdrapał.
Okej.
Kompociki to się nie dostanie kompociki.
My już wszystko mamy. Już zjedliśmy całe menu przed chwilą u was. Bo był u nas, od nas chłopak, wszystko wziął.
No ale tak żeście nie...
Są schabowe dzisiaj?
O, proszę.
Właśnie nie było w menu.
A, bo nie było, bo my mieli dużo zamówień, wie
No. A,
Bie-
pan, i tego.
okej.
bierzemy jednego.
Bierzemy?
Bierzemy.
Albo po prostu nagraj, jak wygląda.
Pan Nie, ja wam dam.
Bo zobacz, on jest wielki.
Ale ja nie jadłem.
A, nie jadłeś.
Nie jadł pan. Proszę, dostanie pan z patelni.
<laughs> No dobra, to bierzemy jednego na wynos.
O.
<laughs> Czyli to jakieś plotki, że panie były złe, że ruch był duży.
No, pani mega, mega sympatyczna.
Chłopaki, tylko żeby znowu te kolejki tam do tej ławki nie stały.
<laughs>
Bo, bo babcie wykończycie. Wykończycie babcie.
Nie no, już największy boom to był chyba. Dzięki bardzo.
Napij się pana, zaraz kotleta pan dostanie, spokojnie.
Super. Poczekamy, jakby nie, nie ma pośpiechu. Czyli jednak widzisz, ale spotkaliśmy widza, jak ty jadłeś, chyba jadłeś klopsy, to ja gadałem z gościem i mówił, że tutaj trzeba poprosić, że nawet jak nie ma w menu, to mówisz, że chcesz schabowego, wracasz za godzinę i jest schabowy. Nie wiem, czy powinienem to mówić na filmie, bo wszyscy będą chcieli schabowego. Jak nie widzicie w menu, to nie proście o schabowego, nie zawracajcie dupy.
Kompocik, pierwsza klasa. Nie jest taki, wiesz, mega przesłodzony. Dużo kawałków owoców, różnych owoców. Wjeżdża. Mm, nie, tak sympatyczna jest ta pani, taka super.
Świetna jest.
Je- jeśli ma wnuka, to musi być duży. Jak na takich porcjach uchowany.
A widziałeś, jaki kotlet jest wielki? Nadal jest ogromny.
Jak wyglądał w ogóle? Ale bo dobrze go tam rozpoznałeś.
No, skwierczał od razu.
Skwierczał i słychać było łupanie.
<laughs> My już zjedliśmy wszystko przed chwilą. Pyszne było. Ludzie normalnie w torbach pierogi biorą do domu, stary.
No, a dziwisz się?
Nie dziwię się w ogóle.
Ja nie wiem, co my dzisiaj na tym drugim filmie. A to mój film wymarzony. Już zobaczycie.
Wystarczy wam jeden?
Jeden, jeden. My już
Tak.
Proszę.
zjedliśmy wszystko, więc na jedzenie.
Proszę.
Dziękujemy bardzo.
Proszę.
No to co?
A tu też mi może pan nakleić jeszcze jedna.
No nakleję, będą dwie. Nikt jeszcze dwóch nie ma.
No, będą dwie. No, no dziękuję wam bardzo i zapraszam.
My dziękujemy, bo super, naprawdę jesteście i jedzenie pycha, pycha, pycha. Tylko teraz mam dużą właśnie.
No, to dobrze.
To dawaj, chodź.
Jak te kolejki, to ja pana ściągnę, żeby pan przyszedł ze mną pracować.
Podjadę, podjadę. Przepraszam, tu bym chciał tylko do tej lady podejść.
Przepuści pan pana.
Dobra, zaraz idę.
No, no właśnie. Pilnuj pan.
<laughs>
Pilnuj pan.
Dobra, nie jest idealnie, ale jest.
Dobrze.
No jest brzydko.
O, super. Super.
<laughs> Super.
Idź pan jedz kotleta, bo, bo póki ciepły.
Powodzonka życzymy w takim razie.
Dziękujemy i zapraszamy tylko.
Tak, wie pan.
Co? <laughs> Ja to nie wiem. Może ktoś wpadnie.
No.
Pewnie tak.
Pięć osób pewnie przyjdzie.
Ze trzy, góra, góra trzy.
Dziękuję serdecznie.
Super, miłego dzionka. Hej. Do widzenia. Zajebiście. A co za gówniarz zdrapał tu? Przyznać się.
Pewnie ktoś, kto, wiesz, chciał zjeść w spokoju.
Ale zobacz, mimo że zdrapali, to i tak widać.
Jakość. Qualita. Zobacz. Widzisz to? Recepturka, żeby się domknęło pudło.
<laughs> No, schabina jest dobra.
Wygląda genialnie ogólnie. Wygląda genialnie.
Ale pachnie świetnie. <laughs> To jest ogólnie, to i pierogi z serem to jest najlepsze, co oni tu mają. Takie moje ulubione.
Przepyszne, najlepsze, co dziś zjadłem. Ogólnie Magda Gessler to się chowa, a to pewnie nie wiadomo ile, by dostaliśmy za darmo.
dwadzieścia pięć kosztowało wtedy, teraz chyba dwadzieścia osiem.
Fenomenalny, panierka jest tak chrupiąca, ale tak chrupiąca, ten kotlet jest tak gruby i tak wielki. Nie wiem, z jakichś wielkich świniaków to tną chyba. Przepyszne to jest. Przepyszne, przepyszne.
Ale chrupie.
Mhm. Jeszcze dostałeś z tym z sosem z, z selerowej. Ta paniera jest przepyszna. W ogóle jest tak chrupiąca ta paniera. Voila.
Muala. Dwa razy muala. Za rok też tu przyjadę, żeby tylko to zjeść.